W dzisiejszym filmie omówię dwa przykłady dotyczące sześciokąta foremnego, natomiast na początku zachęcam, żeby obejrzeć mój film dotyczący trójkąta równobocznego, dlatego że właśnie w sześciokącie foremnym swoje zastosowanie mają wzory na wysokość, jak i pole trójkąta równobocznego i ja z tych wzorów tutaj będę właśnie korzystać, dlatego odsyłam do tego pierwszego filmu, bo tam jest wszystko dokładnie wytłumaczone, tutaj natomiast już będę podawać te wzory. Czyli teraz tak, bok sześciokąta foremnego ma długość dwanaście centymetrów. To słowo foremny oznacza właśnie to, że ten sześciokąt ma wszystkie boki tej samej długości, więc mogę podpisać tutaj, że boki są równe dwanaście, podpiszę może tutaj te trzy. Oczywiście wszystkie są równe dwanaście. No i teraz tak, mam pierwsze tutaj zadanie. Długość każdej z krótszych przekątnych tego sześciokąta jest równa dwanaście pierwiastek z trzech centymetrów. No i ja muszę właśnie ocenić, czy to zdanie jest prawdziwe, czy nie, a żeby to zrobić, no to wiadomo, muszę po prostu obliczyć długość tej krótszej przekątnej i zobaczyć, czy ona będzie tyle równa, czy nie. Natomiast najpierw narysuję dłuższe przekątne tego sześciokąta i tym samym też wyjaśnię właśnie, dlaczego tutaj swoje zastosowanie mają wzory na trójkąt równoboczny. Dłuższe przekątne sześciokąta, jak narysuję, to podzielą mi właśnie ten sześciokąt na sześć trójkątów, które są równoboczne. To są te sześć trójkątów są dokładnie takie same i właśnie są równoboczne, czyli jeżeli bok tego sześciokąta ma dwanaście, to ja mogę podpisać sobie tutaj chociażby w tym trójkącie, że tutaj też te boki są równe dwanaście. Pamiętajmy tylko jednak, że te przekątne, które narysowałam teraz, to są dłuższe przekątne, a chodzi o krótszą, o obliczenie długości krótszej. Krótsza to jest na przykład ta przekątna. No i teraz właśnie zauważmy, że tutaj mam dwa trójkąty równoboczne, no i ta przekątna to jest nic innego jak dwie wysokości tych trójkątów, to znaczy tutaj mogę sobie zaznaczyć kąt prosty, no i właśnie ta długość, ta połowa tej przekątnej to jest nic innego jak wysokość trójkąta równobocznego, czyli mogę podpisać, że tu jest literka H. No i tak samo w tym drugim trójkącie, który jest dokładnie taki sam, ta długość też jest właśnie wysokością, czyli H. Czyli żeby obliczyć długość krótszej przekątnej w sześciokącie foremnym, ja muszę po prostu policzyć wysokość trójkąta równobocznego. Czyli korzystając właśnie ze wzoru na wysokość trójkąta równobocznego, czyli wzór to jest H równa się A pierwiastek z trzech przez dwa, wystarczy, że za A podstawię właśnie długość boku, bo A to jest długość boku tego trójkąta, no i od razu będę miała wysokość, no i potem, żeby obliczyć przekątną, muszę po prostu ten wynik pomnożyć razy dwa. Czyli podstawiam sobie od razu za A bok dwanaście, bo właśnie tyle jest równy bok tego trójkąta, czyli dwanaście pierwiastek z trzech. Tutaj ma być pierwiastek z trzech.
Ok, teraz jest pierwiastek z trzech przez dwa. No i teraz tutaj też widać, że dwanaście i dwójka się skrócą, czyli dwanaście przez dwa to jest jeden, a dwanaście przez dwa to jest sześć, czyli otrzymuję ostatecznie sześć pierwiastków z trzech, czyli jedna wysokość ma sześć pierwiastków z trzech, a cała przekątna ta krótsza składa się z dwóch wysokości, dlatego jeszcze ten wynik muszę pomnożyć razy dwa, czyli sześć pierwiastków z trzech razy dwa, no i otrzymuję sześć razy dwa to jest dwanaście pierwiastków z trzech centymetrów, czyli to jest długość krótszej przekątnej. No to otrzymałam taki sam wynik, jaki pojawił się tutaj, czyli oznacza to, że to zdanie jest prawdziwe, czyli zaznaczam P. I teraz jeszcze tylko tak dopowiem od siebie, jak, jak trzeba byłoby policzyć dłuższą przekątną. Z dłuższą przekątną jest łatwiej, no bo właśnie dłuższa przekątna składa się z dwóch boków, czyli jeżeli bok w tym przypadku sześciokąta jest równy dwanaście, no to długość tej dłuższej przekątnej no to jest dwanaście dodać dwanaście, czyli dwadzieścia cztery, więc jest łatwiej, bo nie trzeba podstawiać pod żaden wzór. Tutaj chodziło o tą krótszą przekątną, czyli o tą sytuację nieco trudniejszą, w której trzeba znać wzór na wysokość trójkąta równobocznego. Dobrze, no i teraz drugie zdanie. Pole tego sześciokąta jest równe dwieście szesnaście pierwiastków z trzech centymetrów kwadratowych. No i znowu muszę obliczyć to pole, żeby ocenić, czy to jest prawda, czy fałsz. No i tak jak powiedziałam na początku, te przekątne podzieliły mi ten cały sześciokąt na sześć trójkątów równobocznych. Zatem wzór na pole sześciokąta foremnego to jest właśnie nic innego jak pomnożony jeden trójkąt równoboczny razy sześć, czyli sześć razy, a pole jednego trójkąta równobocznego obliczam ze wzoru a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery. Zatem to jest wzór na pole sześciokąta, który jest foremny, czyli który ma wszystkie boki równe. No i tak samo, żeby obliczyć pole, za a muszę podstawić, a to jest długość boku właśnie tego sześciokąta, tego trójkąta, czyli dwanaście. Zatem podstawiam sobie w kolejnym kroku, czyli tak, sześć razy, no i teraz a do potęgi drugiej, czyli muszę zapisać dwanaście do potęgi drugiej, pierwiastków z trzech na cztery. No i w kolejnym kroku oczywiście sobie to obliczam, czyli sześć razy, dwanaście razy dwanaście to jest sto czterdzieści cztery, pierwiastków z trzech na cztery. No i zanim cokolwiek będę mnożyć, warto sobie poskracać. Ja może skrócę sobie sto czterdzieści cztery i cztery przez cztery. Można byłoby najpierw przez dwa skrócić, później ponownie. Ja zrobię to od razu, czyli przez cztery to będzie tutaj jeden, a sto czterdzieści na cztery to jest trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć. No i teraz jak już skróciłam, muszę jeszcze sobie tutaj pomnożyć razy sześć, czyli otrzymuję tutaj sześć razy trzydzieści sześć, to jest właśnie dwieście szesnaście, czyli dwieście szesnaście pierwiastków z trzech bez zmiany i centymetrów kwadratowych. I to jest pole, czyli też wyszła mi taka sama wartość, jaka pojawiła się w zadaniu, co oznacza, że tutaj też muszę zaznaczyć yy, prawdę P. No i jeszcze tylko tak na koniec przypominam, że właśnie jeżeli mamy sześciokąt foremny, to stosuje się tutaj wzory na wysokość w przypadku właśnie obliczenia krótszej przekątnej, jak i na pole trójkąta równobocznego, więc warto to wiedzieć.